Kamera. E, Pikiel Hot szesnaście Challenge dwa, ujęcie dwudzieste dziewiąte.
Poszło. Hej, tu Pikiel, to jest moje Hot szesnaście Challenge dwa. Dziękuję za nominację Mateuszowi z zespołu Rano. Stary, nie masz kurwa pojęcia, ile stresu mnie to kosztuje, ale cel jest szczytny. Więc jedziemy z tematem. Nie chodzę utartymi ścieżkami, nie interesuje mnie, co ludzie mają w bani. Chcę odkrywać w modzie całkiem nowe paradygmaty i pierdolę w wizerunkach utarte schematy. Fuck! Co to w ogóle ma być, że dwoje, dwóch czy dwie nie są na równi traktowani? No kurwa hej, już w starożytności różne wzorce były w cenie, a dziś do chuja to trzeba szybko zmienić. Dookoła nas mówią zrób to, tamto, ubierz się, jak ty wyglądasz, młoda panno, chłopcze, ogól te kłaki, bo co sąsiedzi będą gadać, a ja mam kurwa dość, że żal jest to składać. Wszyscy jesteśmy równi, możemy wyrażać się jak chcemy. Teraz uwaga nie na siebie, lecz na medyków kierujemy. Dzięki wam, mordy i mordeczki, dla was szacunek za ratowanie nawet tych, co na was plują brudem. Dziękuję panie i panowie, to Pikiel, a to był mój Hot szesnaście Challenge dwa. Link do zbiórki macie w opisie, e, tymczasem ja nominuję Olę Kasprzyk, Michała Seremaka, Maćka Budzicha, Łukasza Drapałę, Skin zespołu Skunk Anansie oraz zespół Little Big. Dzięki za uwagę.